Bardzo ważna postać dla naszej kultury, dla naszej historii, dla całego Podhala. Wojciech Kułach Wawrzyńcok, dziewiętnasty wiek, Gliczarów, rzeźbiarz, artysta, nasz rodak, który, którego nosi imię również szkoła w Gliczarowie Dolnym. Pozostawi po sobie wielką pamięć, wielkie dzieła w postaci krzyży, kapliczek przydrożnych, Janów Nepomucenów, świętych Florianów, wszelkich kapliczek i Pana Jezusa, krzyżów takich przydrożnych, zarówno w Białym Dunajcu, w Gliczarowie, jak i w miejscowościach i gminach sąsiednich. Pamiętamy o nim i tutaj dzięki, dzięki pracy naszej nauczycielki, pani Barbary Gałdyś, ta postać została wydobyta z mroków odległej przeszłości i ujrzała światło dzienne. Dzięki temu kolejne pokolenia mieszkańców, uczniów, zarówno z Gliczarowa, czy z Białego Dunajca, jak i z, ze wszystkich miejscowości mogą rozwijać swój talent, wzorując się na, na tym mistrzu.
Dwudziesty, dwudziesty konkurs Wojciecha Wawrzyńcoka. Zaczęło się wszystko w maleńkiej szkółce w Gliczarowie Dolnym, rodzinnej miejscowości Wojciecha Kułacha Wawrzyńcoka. Grupa zapalonych nauczycielek z panią Barbarą Gałdyś wpadła na pomysł, żeby tę nieco zapomnianą postać wybitnego podhalańskiego rzeźbiarza przypomnieć. No i tak to się od tych dwudziestu lat toczy i faktycznie to, że w tym roku mamy wielką przyjemność, zaszczyt gościć w Muzeum Tatrzańskim, a szczególnie w Kolibie, w pierwszym budynku w stylu zakopiańskim zaprojektowanym przez Stanisława Witkiewicza, no to wielka nobilitacja.
Szalenie ważny konkurs rozwijający pasję tych młodych ludzi. W dniu dzisiejszym wszystko się kręci wokół laptopów, smartfonów, komórek, a tutaj jest pewna nadzieja. Ci młodzi ludzie, widać ogromną pasję, że oni lubią malować, lubią rzeźbić, lubią, lubią sztuki piękne i to jest fantastyczne. Myślę, że no nie ukrywam, my poszukujemy tutaj talentów też dla, do szkoły. Myślę, że to są przyszli nasi kandydaci do szkoły i, i z tego się cieszymy. Ufundowaliśmy również jako dyrektor, jako, jako szkoła nagrody dla tych młodych ludzi i myślę, że jeśli ktoś w wieku pięciu do dziesięciu lat dostanie nagrodę dyrektora, no to pewnie rodzice i, i samo to dziecko pomyśli sobie, że może dobrze zacząć rozwijać te talenty w szkole plastycznej w Zakopanem.
Można powiedzieć, że własną pracą można dojść do wysokiego poziomu, czy artystycznego, czy nawet naukowego. Zresztą takie Samouctwo, jakbyśmy mogli nieładnie się wyrazić, lansował też Stanisław Witkiewicz, który miał w zasadzie ukończone tylko trzy szkoły gimnazjum, a później już wszystko jak gdyby do rysowania się uczył samodzielnie i filozofii się uczył, i historii sztuki się uczył, wszystko samodzielnie. Pięknych. Jeżeli chodzi o, o Wawrzyńcoka, to miał taki epizod, że wyjechał do Wiednia, na, żeby pobierać nauki, no ale po roku wrócił i kontynuował już potem naukę taką własną, a chyba najwięcej dała mu wycieczka, <laughs> jakby można było powiedzieć, na piechotę do Rzymu, gdzie jak gdyby naocznie przekonał się, na czym polega barok włoski. Nazywamy go co prawda Leonardem z Gliczarowa, Leonardem da Vinci, bo był wszechstronny, ale jak widzimy, w Rzymie zainteresował go bardziej barok niż renesans.
Szanowni Państwo, zaraz zaczniemy
Jeżeli chodzi o młodych ludzi, no to oczywiście dobrze, że tradycja Wojciecha Kułacha jest w ogóle podtrzymywana.
wyczytywać laureatów nagród i dawać te nagrody, które, które tu przygotowaliśmy dla Państwa.
To zasługa pani Barbary oczywiście też jest, bo w każdej wsi, sądzę, dałoby się znaleźć taką osobę, takiego bohatera, który jest warty naśladownictwa.
Ale mam taką prośbę. W Willi Koliba znajduje się fantastyczna wystawa, nie tylko ta, którą my przygotowaliśmy.
I ktoś w Kolibie ma w takim młodym wieku, w wieku pięciu dziesięciu lat tutaj wystawę, bierze udział w zbiorowej, co prawda wystawie, ale bierze udział. Ogromne przeżycie i ogromne wyróżnienie. Fantastycznie, że Muzeum, Muzeum Tatrzańskie również bierze w tym udział. Muzeum Tatrzańskie w ogóle teraz no, nowa twarz i, i przecież tych miejsc mają naprawdę bardzo dużo i, i właśnie na edukację i nie tylko, i na rozwijanie tych, tych nowych pomysłów. Fantastyczna rzecz, my chętnie się dołączamy do tego i, i myślę, że to będzie procentowało, jeśli nie teraz, to za kilka lat.
To jest moim ogromnym marzeniem, żeby dzieci pojawiały się w Muzeum Tatrzańskim. Właśnie, nie tylko jako zwiedzający, ale też jako twórcy, jako ci, którzy tą kulturę propagują, e, dla których kultura jest pasją. Dlatego ja jestem bardzo zadowolony, że dzisiaj mogliśmy tylu uczestników i laureatów gościć w Kolibie. E, w Kolibie wśród pięknych obiektów muzealnych w stylu zakopiańskim możemy znaleźć właśnie ich pracę. E, I to się świetnie wpisuje, to połączenie dawnych sztuk i tych współczesnych, tej pasji Brzegi czy Witkiewicza, ale też tych najmłodszych cztero-pięciolatków, którzy naprawdę z wielkim, z wielkim, z wielką pasją i z, wielk-, z wielką determinacją robili rzeczy, które i ceramiczne, i rysunki, i malarskie, które tutaj nam dzisiaj uświetniają. I tak mam nadzieję, że spotkamy się na dużych wystawach, już nie tylko w Muzeum Tatrzańskim, ale też być może w Nowym Jorku i w Londynie.